Gość Kalejdoskopu.
A gościem dnia jest dziś Andrzej Indycki, dyrektor Działu Wniosków i Doradztwa Energetycznego Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Rzeszowie. Rozmowę przeprowadzi Małgorzata Iwanicka.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
W połowie lipca Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej wznowił nabór wniosków o dofinansowanie zakupu i montażu kotłów gazowych w ramach programu Czyste Powietrze. To jednak nie jest propozycja dla wszystkich. Dla kogo?
Tak, oczywiście program Czyste Powietrze jest, będzie i był. I tutaj w dniu 15 lipca wznowiony został program dla osób, które poniosły koszty wykonania kotłowni gazowych bądź zakupu kotła gazowego w okresie, i to jest ważne, w okresie od 28 maja 2024 roku do końca, czyli do 31 grudnia 2024 roku. Dlaczego dla tych osób? Dlatego, że trzeba przypomnieć, że program został wstrzymany 28 listopada i były osoby, byli mieszkańcy, którzy wykonali takie inwestycje, posiadają właśnie dokumentację chociażby w postaci faktur i protokołów odbioru i właśnie dla tych osób wznowiono ten nabór. Nabór trwa od 15 lipca do 15 października tego roku.
A proszę powiedzieć, bo teraz jeszcze do końca lipca trwa okres przejściowy programu Czyste Powietrze. Co to oznacza dla tych, którzy chcą skorzystać z tego programu?
Tak, ten okres przejściowy jest właśnie wynikiem tej sytuacji z ubiegłego roku, gdy 28 listopada program został wstrzymany. To znaczy zaprzestano, uniemożliwiono składania wniosków, co spowodowało, że wiele osób, które wykonały swoje inwestycje i posiadały faktury, nie mogły złożyć wniosków. Dlatego w naborze wznowionym, który trwa od 31 marca, wszystkie osoby, które mają faktury właśnie z tego okresu 28 maja 2024 roku, mogą składać wnioski. Ten okres przejściowy kończy się z końcem obecnego miesiąca, to jest do końca lipca.
I czym to jest spowodowane? Tym, że pozostaje reguła w czystym powietrzu mówiąca o tym, że składając wnioski można mieć faktury wystawione wcześniej, ale nie wcześniej niż 6 miesięcy. I ten okres przejściowy dla tych osób, które miały te faktury jeszcze z tamtego roku, kończy się właśnie 30 lipca tego roku.
A proszę powiedzieć, na jakim etapie jest rozliczanie właśnie wniosków tych przyjmowanych do czasu wstrzymania programu Czyste Powietrze, czyli do listopada 2024 roku?
Do końca listopada 2024 roku te wszystkie wnioski, które wpłynęły, wnioski o dofinansowanie, one zostały rozpatrzone, ostatni wniosek był rozpatrzony końcem marca tego roku. Beneficjenci mają długi okres, bo to są kilkuletnie okresy realizacji zadań. Te wnioski o płatność, które wpływają, one są rozpatrywane. W obecnym okresie trwa rozpatrywanie końcówki roku ubiegłego.
Proszę powiedzieć, bo powstał poradnik dla poszkodowanych beneficjentów programu Czyste Powietrze przygotowany przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Dla kogo to poradnik? Co w tym poradniku znajdziemy?
No, pani redaktor, no faktycznie program Czyste Powietrze jako ogromne narzędzie finansowe, niosące z sobą wielkie środki finansowe, które trafiają do naszych mieszkańców, do beneficjentów tego programu. No tak jak w każdej sytuacji w życiu naszej, no, zdarzają się czasami nieprawidłowości. Te nieprawidłowości, one zdarzają się najczęściej w programie Czystym Powietrzu, tutaj właśnie na styku mieszkaniec, czyli beneficjent i wykonawca. No, są sytuacje, ale to nie znaczy, że program cały taki jest, bo to są tysiące, dziesiątki tysięcy inwestycji wykonanych, które zostały wykonane przez wykonawców rzetelnych, prawidłowo wykonujących, prawidłowo wystawiających fakturę i realizujących terminowo te przedsięwzięcia. Natomiast no, jest jakiś niewielki, niewielki ułamek tych wszystkich inwestycji, które są nieprawidłowo zrobione. Niesie to oczywiście dla pewnych osób, beneficjentów, pewne niekomfortowe sytuacje. No, czasami są to również i tragedie ludzkie, bo są te osoby oszukane. Ten poradnik właśnie powstał dla tych osób, dla osób, które zostały poszkodowane przez nierzetelnych wykonawców.
I ten poradnik chociażby w dniu wczorajszym wspólnie z Narodowym Funduszem przekazaliśmy również do samorządów, do gmin, tak żeby był dostęp jak największy. No wszyscy, którzy będą chcieli skorzystać, to mogą z niego skorzystać.
A dlaczego do gmin? To przypomnijmy, że gminy właśnie są operatorami teraz już w tej wznowionej wersji programu Czyste Powietrze, która ruszyła 31 marca tego roku. Proszę powiedzieć, czy to zainteresowanie tym programem wciąż jest bardzo wysokie, czy jednak ta popularność spadła z różnych względów?
Pierwsza część pytania. Pani redaktor, operatorzy, wprowadzenie funkcji operatora do programu Czyste Powietrze jest jakby reakcją właśnie na te nieprawidłowości. Trzeba wspomnieć jeszcze, że te nieprawidłowości najczęściej pojawiały się w trzecim poziomie dofinansowania. To jest ten poziom, który był przewidziany dla osób najbardziej ubogich i dofinansowanie wynosiło do 100%. Ten obszar tych osób często nieumiejących poruszać się po gąszczu przepisów prawnych, zagadnieniach, no, te osoby były właśnie wykorzystywane w tych celach, aby czasami nawet wyłudzić to dofinansowanie. Dlatego funkcją operatora jest pomoc w wyszukaniu takich osób i pomoc, wsparcie od samego początku, czyli określenie potrzeb energetycznych, zmian energetycznych w budynku mieszkalnym, przygotowanie audytu energetycznego, przygotowanie dokumentacji wnioskowej, pomoc, wsparcie w wyborze wykonawcy, a później pomoc i wsparcie w nadzorowaniu przebiegu tej inwestycji, tej modernizacji energetycznej budynku i później ocieplenie. Funkcja operatorów w zamiarze Narodowy Fundusz przygotowuje warunki, aby to narzędzie operatorskie mogły podjąć różne podmioty. W chwili obecnej trwa nabór. W naszym województwie to już jest ponad 120 gmin, które przyjęły funkcję operatorską. Także mieszkańcy mogą zgłaszać się właśnie do gmin i gminy poprowadzą mieszkańców w sposób z założenia bardziej bezpieczny, nadzorując trochę za mieszkańca cały proces inwestycyjny przebiegu tego przedsięwzięcia.
Zanim pan odpowie na dalszą część pytania, tutaj od razu przypomnę, że informowaliśmy na naszej antenie, że gmina Besko ostrzegała mieszkańców, że to firmy się zgłaszały do nich, by powiedzieć, że mają podpisane umowy właśnie z gminami. To nie ten kierunek.
Nie, absolutnie nie ten kierunek. Trzeba wspomnieć, że gminy zawierając porozumienia z Wojewódzkim Funduszem, mają takie uprawnienie powierzenia tych zadań operatorskich innym podmiotom. Natomiast tutaj wspólnie z Narodowym Funduszem i sami wielokrotnie informowaliśmy, aby wybór tego operatora, on był w sposób transparentny, tak żeby nie łączyć funkcji wykonawczej z funkcji podmiotu, który sporządza wnioski o dofinansowanie. Jest to w bardzo prosty sposób można sprawdzić, dlatego że te osoby, które zgłaszają się do gmin, można sprawdzić w ogólnodostępnych rejestrach działalności gospodarczej, czy dana osoba nie jest przypadkiem osobą, która prowadzi również firmę pod inną nazwą i no, przestrzegamy firmy przed tym. Jest to w interesie przede wszystkim naszych mieszkańców. To nie jest interes Wojewódzkiego Funduszu czy gminy. To działamy wspólnie w interesie mieszkańców, aby ten operator był jak najbardziej transparentny. W tym momencie wydaje nam się, że tą funkcję wspólnie z gminami przez pewien okres będziemy wykonywać. Natomiast mam nadzieję, że w przyszłym roku po określeniu warunków przez Narodowy Fundusz tych operatorów na rynku będzie znacznie więcej.
I na koniec jeszcze właśnie to podsumowanie. Ile wniosków teraz po 31 marca zostało złożonych w Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Rzeszowie, jeżeli chodzi o czyste powietrze?
Dokładnie, pani redaktor, jest to 947 wniosków na kwotę ponad 67 milionów złotych. W tym momencie rozpatrzyliśmy tych wniosków ponad 600, blisko, dokładnie 602 wnioski i wnioski oczywiście rozpatrywane są tutaj terminowo. Natomiast należy wspomnieć, że oceniając, czy tych wniosków jest dużo, czy mało, należy uwzględnić to, że proces składania musi poprzedzić tutaj analiza energetyczna potrzeb danego budynku energetycznego. To z pozoru spowalnia, natomiast przenosi właśnie na ten etap przygotowania wniosków tą dokładną ocenę i określenie zakresu rzeczowego zadania.
I dziękuję za rozmowę, bo na pewno do tematu czystego powietrza jeszcze wrócimy. Moim i Państwa gościem był Andrzej Indycki, dyrektor Wydziału Wniosków i Doradztwa Energetycznego w Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Rzeszowie.
A ta rozmowa po 9:00 do odsłuchania na naszej stronie internetowej www.radio.rzeszow.pl.